Jarek, po tej przerwie podejrzewam, że z taką dużą radością się wracało gdzieś tam do treningów takich normalnych, już nie gdzieś indywidualnie i tak dalej, i tak dalej, tylko że normalnie w hali z zespołem.
Zdecydowanie. Myślę, że każdy miał dość już trenowania na własną rękę. Jest to duża przyjemność w końcu wrócić na parkiety, pograć w koszykówkę, przede wszystkim z kolegami, z drużyną. Tak jak mówię, samemu to już takie było troszkę uciążliwe i na pewno ten głód koszykówki był bardzo duży.
No dobra, to jest trzeci dzień takich jakby treningów, jeszcze nie jesteśmy w pełnym składzie, ale jest ciężko, jest lekko, przyjemnie. Jak teraz w tym pierwszym tygodniu to wygląda?
Znaczy myślę, że na razie jest umiarkowanie ciężko, bo wprowadzamy się dopiero na wysokie obroty. Także mówię, przygotowuję swoje ciało na siłowni, kozujemy z nowymi piłkami, przyzwyczajamy się do tych piłek i wchodzimy z dnia na dzień coraz mocniejsze treningi, także czekamy jeszcze na resztę chłopaków i myślę, że dopiero za jakiś tydzień wejdziemy na maksymalne obroty.
Mówiłeś o piłce, bo to jest zupełnie inny model niż ten, który był w zeszłym roku. Pierwsze wrażenie, lepiej się trzyma ta piłka? Lepiej się nią rzuca?
Znaczy, jeżeli mam być szczery, na dzień dzisiejszy jest dosyć słabo z tymi piłkami i mówię, co się do kolegów pytam, to ta piłka gdzieś tam ucieka, szczególnie jak się gdzieś ręce spocą, ale mówię, mam nadzieję, że to kwestia ubicia tych piłek, także mam nadzieję, że tydzień, dwa i te piłki zaczną się dobrze trzymać rąk i nie będzie tak wypadać tam przy rzucie. Ale mówię, na razie są nowe i te piłki nowe mają to do siebie, że zawsze jest na początku trudno, ale mamy nadzieję, że się dotrą.
No dobra, długa przerwa, teraz szybkie przygotowania, wczesne przygotowania, inaczej liga startuje dużo, dużo szybciej. Dużo pytań takich trochę też niewiadomych, jak to będzie właśnie po tej przerwie z tym koronawirusem i tak dalej, i tak dalej.
No dużo pytań, a mało odpowiedzi. <laughs> No nie wiem, zaczynamy wcześniej, także mamy teraz czas, żeby się przygotować. Nie wszyscy mają takie same szanse jak na razie, bo mówię, gdzieś tam niektórzy jeszcze nie są skompletowani. U nas też jeszcze nie ma wszystkich zawodników, ale taka jest sytuacja trudna dla wszystkich i musimy się na niej dostosować. I mówię, liga startuje już za 5 tygodni. Trzeba wykorzystać ten czas jak najlepiej, dbać przede wszystkim o zdrowie, żeby nikt nie ryzykował i żebyśmy wszyscy wystartowali w 26 na Pucharze, a na Superpucharze 27 liga startuje.
Generalnie z naszym udziałem dużo się ciekawego będzie działo w tym sezonie, bo tak, potem na przełomie września i października będziemy się przenosić do nowej hali. To będzie wielkie wydarzenie w Ostrowie Wielkopolskim. Do tego czekają nas europejskie puchary, także no, zapowiada nam się bardzo ciekawy sezon.
Tak, też bardzo jestem ciekawy tego sezonu, szczególnie, że mówię, jest duży niesmak po poprzednim sezonie, jeszcze przerwany epidemią, także w tym sezonie liczę naprawdę na fajny boom tutaj w Ostrowie, że naprawdę będzie dobry, dobry zespół. Będziemy dobrze grali z samego początku, będziemy mieli dużo zwycięstw, bo to najbardziej napędza całą atmosferę i tą całą machinę.
Tak jak tutaj mówisz, że nowa hala, mam nadzieję, że puchary będą, mam nadzieję.
No nie no, zgłoszenie już jest, 18 sierpnia będzie losowanie, także wtedy się dowiemy, czy kwalifikacje, czy runda grupowa.
Także naprawdę wszystko sprzyja ku temu, aby zapełnić tą nową halę i na to liczymy, że w tym sezonie wszyscy kibice będą nas gorąco wspierać w każdym momencie, mówię, nawet jak będzie gorzej czy lepiej, zawsze żeby byli z nami, przychodzili licznie na nową halę i jeszcze tutaj będziemy grali w sierpniu, wrześniu, także zapraszamy wszystkich do dopingu i liczymy, że ten sezon będzie naprawdę bardzo fajny dla nas wszystkich.
To jeszcze jedno pytanie, bo ty dobrze znasz Jamesa Florence'a. My tutaj w Ostrowie znaliśmy go tylko z parkietu, ale już wiele rzeczy słyszeliśmy, że to świetna osoba, tak? Bardzo dobry taki duch zespołu. Jaki jest Florek?
Na pewno jest profesjonalistą pełną gębą. To na pewno zawsze, zawsze skoncentrowany na zadaniu i przede wszystkim duży lider. Kiedy jest ciężko, naprawdę chłopak potrafi wziąć na siebie ciężar gry i albo sam kończyć akcję, albo wykreować kolegów. Także mieć takiego rozgrywającego to uważam, że jest duży skarb. Trzeba będzie z tego korzystać jak najwięcej i z mojej strony tyle na jego temat.
No bo generalnie nam się zrobiła taka ciekawa drużyna, jeszcze są dwa wakaty, ty pewnie jesteś ciekaw, kto będzie na pozycji numer 4, tak, gdzieś tam z tobą, ale to teoretycznie na papierze, który może przyjąć wszystko, wygląda ciekawie, optymistycznie.
<laughs> Jak najbardziej, zgadzam się z tą opinią. Myślę, że mamy bardzo ciekawy skład, dobrze zbilansowany. Jeszcze jest nie do końca uzupełniony, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i myślę, że mamy wszystko, czego potrzebujemy. Teraz tylko naprawdę skupić się na grze, żeby było zdrowie u wszystkich zawodników, u każdej z drużyn i niech parkiet zweryfikuje.